Dzień dobry, mili Państwo. W dzisiejszym odcinku Big Bank Robbery ignorowałem tą grę, pokazywała mi się, no ale ignorowałem tą grę właśnie. Potem myślałem, a wejdę, zobaczę, co to jest, i potem spojrzałem na tytuł, to jest Story. Story ja lubię, potem weszłem i myślałem, że jest całkiem spoko. Dzień po tym jest nowy ending, więc dzisiaj mamy dwa endingi do wyboru. Jedyne co wiem, to jest Vote to Stop albo Vote to Rob. Z tego co wiem, to Vote to Stop było chyba pierwsze, a Vote to Rob jest nowe. Więc od razu idziemy do takiego lobby i takiego przytulnego lobby, gdzie jest Boz i jest Lars. Pozdrawiam. Nie, nie no, żartuję. Okej, i w ogóle co ciekawe, jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie wystartowała się już gra, a my możemy sobie oglądać graczy, którzy sobie tam biegają. Nie wiem, czy oni mogą zobaczyć nas, no nie wiem. Ja mniej więcej już trochę wiem. Teraz jest Big Bank Robbery, Big Bank of Roblox, no tak. I ten, Tix, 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 Tix. W ogóle dzisiaj jak zginę, to jem fasolkę. Nie wiem jaką. Jem fasolkę po prostu. Po prostu jem fasolkę. I niektóre nawet są oblane taką niedobrą. Więc tych na pewno nie wezmę. Więc nie mogę zginąć, bo nie lubię tych fasolek. Wow! Zgaduję, że to nasz prokierowca. Loading. Ja XD. Dobra. I z tego momentu już wyszłem, więc dalej nic nie wiem. I w ogóle to widziałem na że już nagrywałem endingi, ale nie widziałem oczywiście. Dzień dobry, wąsy. Ja chcę, ja chcę. Mam 100 tiksów! Czemu ja mam 90 na 100 HP? A. Wydaje mi się, że miałem usiąść, kiedy on omawiał ten cały plan. Okej. Dzień dobry, dzień dobry. Mam 100 tiksów. Back in 5. Okej, pa. Możemy sobie eksplorować Coffee Room. Coffee Room ostatnio był otwarty. A, dobra, to jak weszłem do Coffee Rooma, to ten. No, dawaj tą pizzę! Dawaj tą pizzę, muszę się uleczyć. Na pewno tu nic nie ma. No nie ma nic. Ale skłam. Chłopy, co tam biegają? Co wy tam robicie? Można wyjść? Chyba nie. Nie mamy klucza. O, już mamy klucz.
O, to jest ta pierwsza miniatura. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Jak? Jak tam? O, dobra, mam tort. Uleczę się. Jej, mam full HP. I'm almost ready, boss, bo mamy jeszcze 10. You can... A, mogę tylko jeden wziąć. No i czas nam się kończy. On to mówił chwilę przed. Więc co? I co teraz? Not Lars. Not Lars, to nie jest Larry. W ogóle tutaj się to nie pokazuje. Tutaj się to nie pokazuje. A tutaj się to pokazuje. I oni tak la la la. Fa, fa, fa. Nice going, Lars. Nice. Hello, madam. Ju, ju, ju. Walnij ich młotkiem. Tylko nie wiem, którym. Czemu tam są szczury? Pizza. Pizza. Dzięki za pizzę. Kasa! Nie. Ej, za tą kasę chyba można było kupić w tym automacie. O, we did it. Ja to mówię, ale tak, ja już tak myślę, kurde, kto ma taką twarz? Czyli to automatycznie formuje też. 5 godzin później. PogChamp. Dobranoc. O! The phone is reading. Hey, Busters. O! Phone boss. Hey, Buster, is great job getting inside now. I need to find your way the elevator. Okej, trzeba iść do elevator. Mamy brać zabawki do tego? O! Dobra. O! And Roblox coś tam, coś tam. Be careful. Mam nadzieję, że to nie zabija na hita. Nie. Nie no. Nie, przypadkowo zjadłem pizzę. Nie no. Myślałem, że otwieram szafkę, a zjadłem pizzę. GG, widzowie. Ja już dzisiaj sobie długo nie pożyję bez leczenia. Długo nie pożyję bez leczenia. O kurczę. Tak szybko? Edward. Zzzz. Czemu on gada? Zzzz.
Czemu tutaj każdy jest gruby? Co jest? A! Okej. O, te same emotki, co ojciec tego. Co nasz ojciec w Airplane 4. Nie mam żadnych weaponów poza tym. Chłop ma 800 HP. To ja wolę z nim się tak nie bić. Dobra. O, no mówiłem, że długo nie pożyję bez leczenia. A tutaj ginę. Dajcie mi banana. Jak to Airplane trójka. Ale że o Airplane nie gadam? O, wszyscy get to the elevator albo zginiecie. Już. Papa Edward. Uuu, gdzie jestem? O, tu. Kolejne przejście. O! Okej. Tu floor 2 Basurs. To jest ładne. Czy my nie zjeżdżaliśmy na dół? Wydaje mi się, że przycisk do góry był czarny. Disabled Security System. Okej. Okej. Prawdopodobnie będzie ten drugi ending. Ale nie dzisiaj. Dobra. O kurczę. Mamy się z tym bić? Bijemy się. Kasa! Leczenie! Leczenie! No oczywiście, że wzięli. Ja chcę. Nie! Kasa, kasa, kasa. Ale że oni wszyscy mi zabierają. Nawet leczenie mi zabrali. Co jest? Wpadłem gdzieś. Dobra. To dobrze? Czy źle? To dobrze. Chyba. A nie, to źle. A nie, to dobrze. A nie, to źle. To jak w końcu? O, szybko. Ta, to źle. A, trzeba komputery rozwalać. Dostanę za to leczenie. Widzowie, ten odcinek 10 minut nie będzie mieć. A ja albo to przejdę, albo zginę. Zginę. O nie! No nie, wywalaj ode mnie, wywalaj ode mnie. Nie ja, ja nic nie zrobiłem.
Stop, to jest legalne. To było napis stop this legal. To wy się może nimi zajmijcie. Jeszcze dwa kompy? Gdzie? Tam. Rozwalcie te dwa kompy. Dobra, to ja sobie poczekam. Dobra, jest. Enter Roblox Star. Nie, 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 nie. Dobra, guard przejdzie tu? Nie, guard ma wywalone chyba, jak jestem w windzie. Aha, to jest End Roblox Star. Już myślałem, że to jakiś NPC. Ej, uciekać! Uciekać! Dlaczego guard do nas wszedł? Tam jest pełno guardów. Czy guard jest z nami? O, nice one, Bob. Dużo pizzy! Dużo pizzy! Dużo leczenia. PogChamp. Lol, I don't know. Mendel, wait. O. Dajcie mi pizzę najpierw, potem się z wami klepię. Dajcie mi pizzę. Dobra. No nie, mogę wziąć tylko jedno, zapomniałem. Mało mi to pizzę dało. Co my mamy zrobić w ogóle? Tam się nie opłaca. Życie za safe. Dlaczego można brać tylko jeden na jedno przejście? Dobra. Parkour na moim poziomie. Dlaczego tylko ja i ten End Roblox Star gadamy? A. Dobra, łatwe to jest. Za chwilę bym zginął. Nie! Dlaczego muszę stać po tej stronie zawsze? Tam jest kot. Na razie to jest w miarę spoko. Pizza! No nie! Pizza! Dobra, jest. Idziemy tam. Kto to spadł? Dobra, we got the code. Jaki jest kod? Bo nie wiem. O, dobra, jest.
No czemu? Ile tu jest zamkniętych rzeczy? Na razie to mi się podoba, bo tu jest mniej więcej na moim poziomie ta gra. Albo nawet na mniejszym. Kasa! Leczenie! Dobra, wezmę leczenie na przyszłość. Co jest? Czemu tam to typiara? Kasa? 150. Kola. Też na uleczenie prawdopodobnie. Ja tam nie idę. Do level. Dobra. Szybko. Mogę już jakoś szybciej biegać? No chyba nie. Dobra, jest elevator. Let's go, widzowie. No to jest ewidentnie czarne. A może czarne do góry idzie? Nie wiem, jaka jest logika tej gry. Wow, jest ponad 10 minut, a ja jeszcze żyję. Proszę, proszę napisać gratulacje w komentarzach. Rob vault, stop go deeper. Stop. Rob the vault, stop the heist. Okej. Było losowanie. Czyli mamy ten ending taki. Mamy ending, że jesteśmy źli i rabujemy to wszystko. A mógł być ending, że ha, to koniec tego. Bardzo krótkie i bardzo fajne. To chyba jednak będzie dzisiaj. Nie wiem, zobaczę, jak to się wszystko potoczy. Ale bez kitu. Na razie nie muszę jeść fasolki. Pewnie jakiś. No nieźle, Duke. Duke'a nie widzieliśmy, Duke'a nawet nie znamy. Ale okej, no możliwe, że dzisiaj będzie ten filmik, więc jest nice. Bo nagrywam to 13 minut, nawet trochę mniej. Znaczy, gram w to trochę mniej. Bo jeszcze musiałem wbić i poczekać chwilę. Ja może się uleczę. Dobra. Mamy czekać. Przeżyj. Dzięki. Take this banana. Banana. To nie to, to nie to. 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 O, tak, to jest to.
Ty, w ogóle ile on ma HP? 12 tysięcy? Czy 1200? Nie, 12 tysięcy. Dobra. Dobra, jest banan, jest banan. Idziemy, idziemy do banana. Idziemy do banana, do banana. Szybko. Dobra. Nie, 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 nie. Uciekaj, Misowskyy, uciekaj, Misowskyy, uciekaj, Misowskyy. Let's go. Ale ten chłop niech nie zostawia, nawet się z nim nie bije. Nie ma mowy. Nie ma mowy. To nie to, to nie to, to nie to. To nie to. Rzućcie bananem. O, rzucili bananem. Szybko. Nie! On ma 5000 HP. Czy jak to tak szybko zlatuje? Pyk. Let's go. Ale powiem, że naprawdę mega łatwe i mega szybko doszłem do tego endingu. Ale jestem ciekawy tej trzeciej opcji. Czy to jest losowanie? Bo chyba było pomiędzy losowaniem a stop. Tak mi się wydaje. Dobra, jest banan. Prowokujemy go do banana. Nie! On ćwiczy! On ćwiczy! Nie może ćwiczyć. Masz być gruby. Nie no, że polecam być grubym, czy coś, ale... Nie, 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 nie. Tylko nie W. Dobra, znowu... Nie, nie, nie! Pito! Z wystraszenia się uleczyłem. Myślałem, że mam mega low. Jest banan? Nie! Zabiliśmy go? Nie. Kolega próbował pomóc. Dobra, bić go. Ała. Teraz nie mam leczenia. Chodź na banana. Aha, to ty banany tak go biją, czyli my go nie możemy bić sami z siebie. Czyli musimy jeszcze raz wejdzie na banana. Albo my go bijemy, tylko że po troszeczku. No tak, po troszeczku go bijemy. Teraz chwilę odzywał się chyba nie będę. Skupienie. Jest banan! Ostatni banan! Chodź na banana! On ma 1 HP! Bić go! Dobra, załatwiłem go. We did it! We did it, guys!
End out! I'm tired of this charade. Czy jakoś tak. It's time for me to get serious. Obraził się. What was that sound? Gościu, to są dynamity, które cały czas się odpalały i są cały czas w miejscu. Yikes! O, umarł. Jakby wpadł na poręcz i umarł. Vault Award. One important vault. That's what I did call ticks in. Hey, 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 will say boss. I co my mamy zrobić? To koniec. Jej, bierzemy kasę? Bierzemy kasę! Aha! My możemy brać kasę! O, kliknąłem lobby. New End. To był chyba ten New End. Co ja mówiłem, już sam nie wiem. To chyba się zapisało. Chociaż nie wiem. Dzięki za oglądanie. Może gdzieś o 20 będzie odcinek z tego, ale mega fajny tryb. Polecam. Link w opisie. No i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia i cześć. Łapka w górę, jak spodobał się film. Oczywiście.
London's.